Planowane są zmiany organizacyjne w Jeleniogórskiej Straży Miejskiej. Może się to wiązać z redukcją zatrudnienia w tej jednostce. Co myślą o tym mieszkańcy? O tym w kolejnym maratonie subiektywności.
Proszę pana, oni i tak nic nie robią.
Czyli pana zdaniem jest to dobra decyzja?
Na pewno, bo to są wydane pieniądze w, w niwecz.
Naprawdę uważa pan, że strażnicy miejscy nic nie robią?
Nie, bo ja ich zawsze widzę, to oni się po prostu obijają, albo siedzą gdzieś po kątach, albo udają po prostu, że czymś się zajmują. Tak naprawdę niczym.
Dziękuję.
Myślę, że są potrzebni. Są potrzebni, no z tego względu, żeby mniej, mniej więcej pilnowali porządku, tak?
Czyli pana zdaniem pan mówi stanowcze nie redukcji zatrudnienia w Straży Miejskiej.
Powiedzmy, tak.
Zgadzam się oczywiście, jak najbardziej, ale byłbym skłonny yy, więcej policji mieć na ulicach.
Czyli więcej policjantów, a mniej strażników miejskich.
Ma, wydaje mi się, mają, mają więcej uprawnień, yy, więcej mogą zrobić według mnie.
Uważam, że są niepotrzebni. Wystarczy.
Niepotrzebni są?
Niepotrzebni, nie. Już swoją rolę spełnili wcześniej, chyba już na razie. Mogą sobie odpocząć.
Czyli pani uważa, że może być ich mniej, a nawet może być zlikwidowana ta jednostka.
Tak jest. Tak jest. Tak, dlatego, że sama doświadczyłam na własnej osobie, że byli wtedy, kiedy byli potrzebni, to zupełnie się nie przyłożyli do roboty i są zbędni. Tak uważam.
Bardzo ostre słowa.
Policja niech zajmie się tym, co potrzeba, a oni niech sobie znajdą inne.
Nie wiem, dobrze. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, dlaczego?
Bo oni nic nie robią, biorą pieniądze, moje pieniądze.
Wydaje mi się, że może i powinno być mniej, żeby bardziej konkretnie wykonywali swoją pracę.
Ale bardziej są tacy prospołeczni, oni wykonują te działania na rzecz społeczeństwa bardziej niż policja. Nie uważa pan, że jednak ta ilość, która jest, i tak jest niewystarczająca?
No raczej nie.
Czyli mniej strażników miejskich dla pana jest to dobra decyzja.
I konkretnie, konkretnie, żeby wykonywali swoją pracę.
Raczej nie.
To znaczy?
To znaczy większe będzie szaleństwo w mieście.
Czyli jednak spełniają jakąś taką pożytn- pożyteczną rolę w naszym mieście, w Jeleniej Górze.
Oczywiście.
A na przykład, czy miała pani styczność ze strażnikami miejskimi? Czy dzwoniła pani na Straż Miejską z jakąś interwencją?
Ym, tak, oczywiście.
I pomogli?
Oczywiście, że pomogli.
Moim zdaniem dobrze.
Dlaczego?
Bo oni i tak nic nie robią w sumie.
Wszyscy mówią, że nic nie robią.
Prędzej się policja przyda.
Więcej policji, mniej strażników miejskich.
Tak.
Ja bym ich w ogóle zlikwidował.
Do likwidacji.
Oczywiście.
Dlaczego?
No bo proszę pana, przejść nie można koło domu. Wie pan, co mam na myśli?
A co, zastawiają chodnik, czy co?
Te, te pieski, te pieski i tak dalej, i tak dalej.
No tak, ale z drugiej strony zawsze można do nich zadzwonić, żeby zajęli się tą sprawą.
Tu, proszę pana, bez sensu. Oni tylko wiedzą, gdzie postawić klocek pod samochód.
I dwieście złotych.
I tylko tyle? Nasi mieszkańcy są za redukcją zatrudnienia w Straży Miejskiej. Uważają, że większa liczba policjantów bardziej przyczyniłaby się zwiększeniu bezpieczeństwa w Jeleniej Górze.